Dzisiaj zagrałem w Fortnite'a, ale z każdą śmiercią bardziej rozciągam moją rozdzielczość. Okej, a więc teraz gramy na rozdzielczości oczywiście Full HD, czyli 1920 na 1080 pikseli. No i co, lecimy z gierką solo. No i jeżeli zginę, muszę zwiększyć rozdzielczość albo zmniejszyć, bardziej rozciągnąć. Po tej gierce, jeżeli zginę, moja rozdzielczość zmieni się na 1750 na 1080. Dobra, lecimy już busikiem, no i zobaczymy, jak to wyjdzie. Obym nie zginął mega szybko, ponieważ no to chyba nie będzie za bardzo fajne. No i co, tak sobie myślę, gdzie polecić? No i polecimy sobie w sumie na farmkę, bo czemu by nie? Dobra, no i chyba nasz landing będzie taki. No landing, powiem, nie jest najgorszy, ale jest nawet git. Ogólnie taki mega fajny protip, słuchajcie, używajcie tej nowej lotni, ponieważ jeżeli ją będziecie mieli, to wasz FOV się zwiększa, ponieważ jest ona dość duża, no i dość dużo trzeba mieć, żeby widać tą lotnię, ponieważ Fortnite jest tak skonstruowany, że trzeba widzieć całą lotnię. Ale, no dobra, tu jest motor, mamy PM-a już ogólnie, dobra. Na razie ta rozdzielczość jest mega fajna, jest input delay chyba, ale nie wiem, więc nie jest zła, ale nie jest też najlepsza, no jest to po prostu typowe Full HD. Potem myślę, że jak zagram na 1750, na 1080, myślę, że może być gorzej, ale jeżeli się przyzwyczai, nie będzie aż tak źle. Okej, oj, oj, oj! Dobra, zginął, widzowie. O! No nie, no widzowie, co ja tu zrobiłem? No nie! Dobra, no to super, zwiększamy rozdzielczość. Nie zwiększamy, tylko rozciągamy, ale okej. Taki ogólnie protip, jak nie wiecie, jak zwiększyć rozdzielczość. Klikacie sobie kombinację klawiszy Windows R, potem wpisujecie procent appdata procent, no i wchodzicie potem w appdata, local, słuchajcie, potem Fortnite Game, Saved Config Windows Client i Game User Settings. Najpierw musicie mieć to oznaczone. Idziecie sobie i ja pójdę sobie właśnie tutaj i to będzie tutaj, czyli Resolution Size X. No i co? Tutaj zmieniamy na 1750. Tutaj też 750. No i teraz zobaczymy, jak ta rozdzielczość będzie grana. Ok, więc ogólnie teraz wy to widzicie tak, jak ja to mniej więcej widzę. No i oby ta rozdziałka była już lepsza. Jak nie wiecie, to jest rozdziałka 1750 na 1080 pikseli, więc to ciekawe. O Jezu, czemu to jest, to są dwa różne skiny. Okej, czy już na tej rozdziałce jest lepiej? No muszę powiedzieć, że jest tutaj taki mniejszy input delay, ja w sumie tak czuję, więc no naprawdę jest tutaj fajnie się gra, tutaj fajnie się gra. Czy będzie to moja main rozdziałka? Raczej nie, ponieważ ja nie lubię za bardzo rozciągniętych rozdziałek, ale jak już bym musiał grać, to naprawdę mega, mega fajnie. Dobra, lecimy, no i teraz ja już nie komentuję, co się pierwszy raz stało. Lecimy może na, słuchajcie, bezwładny brzeg. Lecimy ciągle na hot dropa, więc lecimy. Dobra.
No teraz jeszcze na tej rozdziałce ten FOV jest już mega wielki. No to jest już mega fajne. Czy tu jest jakaś broń? Tu jest pompa, tu jest pompa. To jest nasza pompka. Dobra, mamy pompkę, nie! Nie, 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 widzowie, nie, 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 to się tak nie skończy. To się może tak skończyć, ale się boję o to właśnie. To nieźle, widzowie. Ja totalnie nie wiem, co tu się dzieje w tej grze. O mój Boże. Dobra, dobra, raczej się zdążymy uleczyć. Dobra, zdążyliśmy. O mój Boże! Nie, widzowie, to jest przesada. Okej. Mamy jakiegoś perka. Ta, ja nie wiem, widzowie, za bardzo co tutaj robić. Okej, dead, jeden. Oj, oj, oj. O cholera, no nie, no ja nie wierzę w tą grę. Dobra, widzowie, teraz zagramy na 1024 na 768 pikseli. Więc oczywiście tak samo jak wtedy, Game User Settings. No i wchodzimy, no i tutaj mamy, słuchajcie, Resolution, no i bierzemy 1024, też 1024 i tutaj 768, no i tu też. Okej, ogólnie mega szybko mnie wczytało do gry, no i tak wygląda, słuchajcie, ta rozdziałka. Ledwo co ping widać, no i słuchajcie, ledwo też co, słuchajcie, FPS-y widać, więc o kurde, no patrzcie, patrzcie, teraz ta muzyczka.
No, tu jest ta muzyczka wręcz idealna. Dobra, my sobie lecimy, no i co? Polecimy jeszcze raz na siło szaleństwa. Ostatnia szansa. <laughs> Kurde, jak ten Mikołaj wygląda. Dobra, nie wiem za bardzo gdzie lecieć, bo się boję, że ta gra będzie najgorszą. Ale okej. Naprawdę, do grania na takich FPS-ach to trzeba mieć mega przyzwyczajenie według mnie. Dobra, tu lądowałem chyba w pierwszej gierce. No jak zwykle, zero broni. Jak ja to kocham. Nie no, DMR. To jest joke. Okej, okej, bo to jest bot. Nie, to jest...